Hej ludzie, Paziu tutaj. Właśnie wróciłem z filmu Borderlands. Nie idźcie na niego. Naprawdę nie idźcie na niego, nie warto. To jest tak bardzo przewidywalny film. To jest film, przy którym od połowy się nudziłem, a człowiek, który siedział obok mnie i go oglądał, po prostu bezceremonialnie sobie odpalił telefon i na nim grał. Taki to był zajmujący film. Ale zacznijmy od pozytywów, bo przynajmniej coś muszę znaleźć pozytywnego. Na pewno niektóre nawiązania do gry były bardzo ciekawe. Na przykład to, co się znajduje w krypcie, w skarbcu, albo niektóre elementy w tle, czy firmy. To było fajne. To, że to zachowali w grze, to jest fajne. To, że design otoczenia, broni, czy postaci przeciwników, czy bohaterów jest wzięty z gier i to widać, to jest super. Cieszę się, że żyjemy w czasach, że większość projektów opartych o jakąś markę wygląda jak ta marka. Że nie jest to zrobione na odwal się jak na przykład przy Dragon Ballu Ewolucji, że trzeba się domyślać, kto jest kim. Nie, tutaj naprawdę postacie wyglądają tak, jak powinny wyglądać. I tyle z plusów. Naprawdę, tyle z plusów. Bo co z tego, że to wygląda jak Borderlands, jak akcja nie jest tak szalona. Że kiedy już myślisz, że akcja się rozkręci, nie, ona jest przerywana. To jest po prostu zagrywka rodem z Netflixa. Wiecie, z tych seriali, gdzie ma być akcja i nagle w środku akcji jest przełączana akcja gdzie indziej. Żeby to zwolnić, żeby był dialog. I jeszcze, żeby ta fabuła była rozbudowana. Nie! To jest najbardziej sztampowa fabuła, jaką można było odwalić w świecie Borderlands. Ja wiem, gry są trudne do przełożenia, szczególnie Borderlands, ale Tales from Borderlands pokazało, że można w tym świecie zbudować ciekawą historię. Tutaj autorzy położyli taką lachę, że od czasów ostatniej Fantastycznej Czwórki nie pamiętam filmu, który tak bardzo wywalił lachę na to, żeby zrobić interesujący film. Ten film w ogóle nie jest interesujący. Od połowy ja już wiedziałem, jak się skończy. Może dlatego, że pamiętam fabułę tych filmów. Naprawdę nie wiem, dlaczego nie wzięli Bat Stalliona, dlaczego nie ma Handsome Jacka. Serio, Handsome Jack grający przez Bruce'a Campbella. To jest moje marzenie, od kiedy tylko zobaczyłem tą postać. Wystarczyło to zrobić i to już byłoby jakimś elementem, który by mógł ratować ten film. Cieszę się, że jest Claptrap w tym filmie. Cieszę się, że Claptrap rzuca swoimi sucharami, które denerwują, ale to jest Claptrap i on to robi. Jeszcze gdyby Claptrap mógł się zamienić w swoją wersję z Borderlandsa półtora. Ja wiem, to nie był dokładnie ten Claptrap, ale mógłby się zamienić. Ten film i tak kładzie taką lachę na wszystko, że przynajmniej mógłby dać mi akcję pod tytułem Claptrap zabija w wersji z karabinami. Naprawdę nie wiem, jak można zrobić tak nudny, pozbawiony emocji film. Ja mam więcej emocji mam, kiedy gadam o tym filmie, niż wtedy, kiedy go oglądałem. Nie idźcie na ten film. Naprawdę. Ja nie wiem nawet, czy nie odwalę nostalgia krytyka przy tym filmie, bo tak mnie wkutwił ten film. Ale nie trzymajcie mnie za słowo, bo nie wiem. Nie wiem, może Deadpool był zbyt dobry i mnie po prostu za bardzo rozbestwił, że po prostu za dużo oczekiwałem od komedii pełnej akcji. Tutaj nie było pełnej akcji, nie było komedii. Ten film miał tyle z Borderlandsa, tyle, odejmując design. Naprawdę. Spodziewałem się czegoś o wiele lepszego. To znaczy, dobra, nie spodziewałem się o wiele lepszego, bo widziałem już zapowiedź, recenzję, że było zero, ale no nie wiedziałem, że to będzie aż tak złe. Ja myślałem, że to będzie w stylu Warcrafta, typu film dla fanów, a nie fani nie będą lubić tego filmu, ale nie, fani będą jeszcze bardziej nie lubić tego filmu, bo poczują, jak bardzo płycizna fabularna zabija ten film. Kończę ten wywód, bo nie wiem, miejsce mi się na telefonie kończy. Nie idźcie na ten film, poczekajcie, aż on będzie w jakimś streamingu i wtedy się powyżywajcie. Naprawdę, nie warto. Mam nadzieję, że będziecie mieli świetny weekend i odpocznijcie. Trzymajcie się. Pa, pa.